Powiem wam, że my, my żeśmy się w Łodzi z Paluchem wczoraj tak najebali, że nie wiem, czy w ogóle powinienem autem jechać. A już Bentleyem to w ogóle. Nie wiem, czy powinienem wsiadać za kółko, no ale trudno. No ja to kurwa wypiłem wczoraj tyle, że kurwa z dziesięć setek, kurwa, nie wiem ile, ile ja wydałem wczoraj, kurwa, ale no ciuchy mam, kurwa, chuj wie od kogo, nie? Chuj wie od kogo. Mam tutaj swojego ulubionego drinka. Mam różne przybory. Po policja mnie goni, że niby jakiś żul zajebał Bentleya, kurwa, z, z Piotrkowskiej. Pozdro dla pani, która mnie goniła, kurwa. Nie oddam kluczyków, kurwa! O. Ja wiem, kurwa, czy to jest takie fajne auto, kurwa. Mój wózek na pewno mniej pali i nie ma tak twardego yy, zwieszenia. Słyszycie? Helikoptery. A ja mam, a ja mam tutaj Bentleya. Nie złapiecie mnie nigdy! Juru! Odejdź. Odejdź ode mnie. Odejdź, powiedziałem. Jestem świeżo po zatrzymaniu przez policję. Otoczyli mnie czterema radiowozami, ponieważ Bentley był szukany w całym województwie. Właśnie się rozjeżdżamy. Także chyba się prank udał. Siemanko, słuchajcie, kręciłem dzisiaj do Czarnej Wołgi wkrętkę, zrobiłem, przebrałem się tak jak widzieliście za Menela. Postawiłem Bentleya pod Grand Hotelem na Piotrkowskiej i odegrałem Menela, który po prostu wsiada do tego Bentleya i nim odjeżdża. Okazało się, że ktoś zgłosił to na policji i cała wojewódzka policja samochodowa szukała dzisiaj tego samochodu i wyjeżdżam ze Zgierza ze stacji i mnie zatrzymali. Normalnie mnie wyjebali na machę z kuli i czekałem do wyjaśnienia, że auto jest jednak wypożyczone, a nie kradzione, także to będzie chyba bardzo, bardzo legendarny odcinek.